Internauci grzmią po wyborze Blanki na jurorkę w The Voice Kids. Nie oglądam nowej edycji. Już wkrótce ruszają zdjęcia do dziewiątej edycji popularnego programu The Voice Kids. W roli trenerów młodych talentów zobaczymy Cleo, debiutującego Tribsa oraz Blankę, która zastąpi Thompsona i Barona. Wybór wokalistki wzbudził mieszane emocje wśród fanów formatu. Kilka dni temu ogłoszono, że nowym trenerem w programie będzie Tribbs, który zastąpił Nataszę Urbańską. Jednak to nie koniec zmian. Z formatem pożegnali się również Thompson i Baron, związani z The Voice Kids od samego początku. W ich miejsce pojawi się Blanka, młoda wokalistka i gwiazda internetu, która cieszy się dużą popularnością wśród nastolatków. Kochani, dołączam do ekipy The Voice Kids, nie mogę w to uwierzyć. Jestem niesamowicie szczęśliwa. Nie mogę się doczekać, jak złowimy najwspanialsze, największe talenty w tym kraju. Oprócz mnie na fotelach zasiądzie Tribbs, no i wiadomo, Cleo. Będzie niesamowicie, roznosi mnie już energia, czuję, że będzie moc. Powiedziała podekscytowana Blanka w specjalnym nagraniu. Decyzja o dołączeniu Blanki do składu trenerskiego wywołała skrajne reakcje wśród fanów programu. W mediach społecznościowych pojawiło się wiele komentarzy, zarówno pozytywnych, jak i krytycznych. Zostawię to bez komentarza i oficjalnie nie oglądam najnowszej edycji. No to nie oglądamy. Świat się kończy. Mam nadzieję, że dzieci nauczą Blankę śpiewać. Takie opinie pojawiały się wśród krytyków decyzji producentów. Nie zabrakło jednak głosów wsparcia. Super. Ale się cieszę. Nie mogę się doczekać. Trzymam kciuki za Blankę, pisali internauci, którzy z entuzjazmem przyjęli nową trenerkę. Cleo również podzieliła się swoimi odczuciami na temat nadchodzącego sezonu. Moi drodzy, wielkimi krokami zbliża się nowy sezon The Voice Kids.
Jestem ogromnie ciekawa i podekscytowana, nie ukrywam, ponieważ do ekipy trenerskiej dołącza również Blanka i Tribbs. Także szykują się niespodzianki, a ja jestem podekscytowana też z tego względu, że będę małym przewodnikiem dla nowych trenerów po świecie The Voice Kids. No i oczywiście nie możemy się doczekać nowych talentów, wspaniałych dzieciaków, które na bank pokochacie, wyznała.